Ja też zacznę od tego, co na uwielbieniu, bo też takie słowo dostałam, że Kościół też ucieka przed potęgą Boga i później Sonia też potwierdziła to, co ja też miałam w głowie w tym czasie. Zaczęłam sobie właśnie śpiewać, że Kościół nie ucieka od potęgi Boga, Kościół nie boi się, nie zostaje przy tej małości i nie boi się wielkości. Tak sobie to nuciłam, śpiewałam i właśnie to, co ja też przeżywam przez ostatni czas, to właśnie ten wstyd, o którym mówi Grzesiu. Prowadzę od roku przedszkole i jeszcze do tej pory nie było zebrania z rodzicami. Mimo tego, że rozmawiam z nimi codziennie, oni nawet zostają po czasie, przy, jakby odbierając swoje dzieci, rozmawiam z nimi po pół godziny, po czterdzieści minut, po, nawet do godziny. Ale gdzieś miałam barierę, żeby zrobić zebranie i spotkać się z wszystkimi rodzicami i omówić pewne kwestie. A że przyszedł, przyszła taka pora, w której postanowiłam się wziąć za przedmiot tak zwany religia, w związku z tym, że w programie edukacyjnym jest taki przedmiot religia. A że wszyscy chyba wiedzą, tak myślę, nie mam pewności, czy wszyscy wiedzą, jak, jak my też jako fundacja działamy. Więc mówię, nie wiem, jak się, Boże, do tego mam zabrać, nie? Jest taki przedmiot. Z jednej strony mówię, nie chcę, żeby ludzie byli okradani z czegoś, a z drugiej strony ja nie, nie będę nauczać dzieci o Bogu, ja mam zupełnie inne podejście. Ale właśnie przez to, że Izaak poszedł do zerówki, tam się pojawiła ta religia, na którą go nie zapisaliśmy i mu tłumaczymy dlaczego i on to wszystko rozumie, to mówię, dobra, biorę się za ten temat, muszę zrobić z nimi zebranie, ja muszę widzieć ich twarze, kiedy ja to będę mówiła, bo zwykle się posługuję albo rozmawiamy z nimi po, kiedy odbierają dzieci, albo mailami. Mówię, nie no, nie mogę tak, <laughs> muszę stanąć w ogóle oko w oko, zobaczyć ich wyrazy twarzy, muszę w ogóle po prostu z nimi porozmawiać i widzieć ich reakcję. No jak już zaczęłam pisać sobie scenariusz zebrania, to wyszło jeszcze dużo innych tematów, które z nimi chcę pogadać i się zaczęłam na to cieszyć. Mówię, jejku, fajnie w sumie, czemu ja tyle czasu w ogóle unikałam tego? I kiedy już przyszło ten moment yy, tego zebrania, yy, porozmawialiśmy w ogóle na ten temat, powiedziałam im też swoją właśnie, jak ja to widzę, jakby mogło wyglądać nauczanie dzieci na temat Biblii, na temat stworzenia świata, na temat tego, że dziecka nie można nauczyć Boga, ale to dziecko, te, tego Boga trzeba poznać i to, co wy robicie w domu, to też ma duże znaczenie i, i tak dalej. Po prostu im mówiłam, jak ja to widzę. Była duża cisza i zaskoczenie i wszyscy są na tak, że chcą jednak taki, y, takiej wersji religii. Y, ale co chcę przez to powiedzieć? Właśnie to, że my nie możemy uciekać przed człowiekiem. Nie możemy uciekać przed tym, żeby stanąć w ogóle. Nieraz pewnie mieliście coś takiego, że się baliście komuś spojrzeć w oczy. A najpierw jest to, co jest cielesne, a dopiero potem jest to, co duchowe. Jeżeli my się boimy spojrzeć człowiekowi w oczy, to nie oszukujmy się, czy my się nie boimy spojrzeć Bogu w oczy i stanąć z tą prawdą.
Ja tak to zobaczyłam, jakie to ma duże znaczenie. Jeżeli ja uciekam przed człowiekiem w jakimś tam sensie, to czy ja nie uciekam też od jakiejś prawdy Bożej, bo się boję z nią skonfrontować, bo się boję poznać Boga zdanie na jakiś temat. I od tamtego czasu, jak już zaakceptowałam to, że będę w ogóle robiła zebrania z rodzicami, będę się spotykała, nie będę unikała żadnych tematów, jestem otwarta na wszystkie pytania, na różne rozwianie różnych wątpliwości, to zobaczyłam, jaką mi to ulgę przyniosło, że ja nie muszę w niczym się spinać, nie muszę jakiejś części dla siebie zostawić, coś tam sobie schować do kieszonki i tylko żeby właśnie ktoś czegoś nie ruszył, żeby się nie ten, nie wylało, nie?
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
I ja bym chciała właśnie przez to zachęcić was i na podstawie mojego świadectwa i tego, że ja się też będę w tym rozwijać, żeby się nie bać stanąć oko w oko z ludźmi, z którymi albo już się baliście, albo nawet może być coś takiego, że okej, ze światem tam nie będę się krępować, ale boję się z Kościołem, bo to jest, bo to są ludzie wierzący, bo oni są obdarowani proroczo, bo oni coś będą więcej widzieć, bo wypadnę głupio. Żeby się tego nie bać, bo to tylko nam może ułatwić i tak naprawdę zrzucimy ciężar czegoś, co nosimy w sobie i tak, bo przecież Bóg zna serce.
Mhm. Tak.
Ta Jego wielka potęga, ona widzi, co my mamy w głowie, co my mamy w sercu.
Amen.
I po co w ogóle oszukiwać ludzi z czymś?
Amen.
Po co coś chować, po co z czymś chodzić, co nas tylko obciąża niepotrzebnie?
Amen.
A jeżeli to uwolnimy, spojrzymy w oczy temu człowiekowi, powiemy mu, co tak naprawdę myślimy, to tylko nas uwolni. To tyle.
Pięknie. Amen.